Dzień dobry, kochani. To dzisiejsze moje zbiory, jak widzicie, codziennie sukcesywnie coś jest do zbierania. A tutaj kroję babkę lancetowatą. Na ranę zrobię z niej kataplazm, gdyż badania pokazują, że bardzo przyspiesza gojenie się ran. Więc wypróbuję na własnej ranie, po oparzeniu oczywiście. I dam Wam znać. A jak widać, otrzymałam bardzo dobry kataplazm. Teraz wystarczy go przyłożyć na ranę i czekać na efekty. Także dziękuję. I do